Dzisiaj odwiedzam Mateusza z kanału Kula oraz Wojtka z kanału Wojkep i chcę z chłopakami przegadać miniony właśnie sezon, jak planowały uprawy pszenicy oraz rzepaku oraz przede wszystkim jak ekonomicznie chłopacy wyszli na tych uprawach. Mateusz, żniwa, ten newralgiczny moment w sezonie, tak? Czyli to, ten okres, kiedy możemy ocenić tą całą, całoroczną pracę. Byłem u Ciebie w połowie maja, w połowie maja. Powiedz mi, jeżeli chodzi o Twoje gospodarstwo, Twoje uprawy, co się wydarzyło między tą połową maja a żniwami w rzepaku i w pszenicy?
Co się wydarzyło?
Czy, czy dużo robiłeś jakichś zabiegów opryskowych, czy nie? No jak gdyby
Nie, tylko te podstawy, które trzeba było zrobić, to zrobiłem.
te dwójka
Te dwójka i te trójka, te dwójka z regulacją w pszenicy i w rzepaku, tak jak rozmawialiśmy, zabieg. My byliśmy wtedy przed zabiegiem, na takim przed opadaniem płatka na zielony pąk i później drugi zabieg na opadanie płatka i koniec.
i finito, nic więcej. Dobra, jak oceniasz te?
A jeszcze, przepraszam, poprawka była na chwasty w pszenicy i tutaj zrobiłem, ym, poczekaj, dwuliścienne zrobiłem na całości, a jednoliścienne chyba dookoła i później takie wybierałem miejsca, gdzie mi gdzieś trochę pojedynczy owiec głuchy powychodził.
Okej, ale to była poprawka po zabiegach jesiennych.
Tak.
Okej. Okay. Jeżeli chodzi o te żniwa, jak je oceniasz? I pod kątem roboty, i pod kątem plonów?
Mieszane uczucia. <laughs>
Okej. Chciałoby się więcej.
No, wiesz, ja powiem uczciwie, rzepak, rzepak, no, znaczy, tak jak rozmawialiśmy, rzepak jakiś tam rewelacyjny nie był i ja tak jakby spodziewałem się tego, że nie będzie jakichś tam fajerwerków, ale myślałem, że będzie lepiej, szczerze mówiąc.
Zapowiadało się na więcej też chyba.
Pierwsze pole z pszenicą, które skosiliśmy, to było pszenica po pszenicy, też poniżej oczekiwań. No tu teraz
A co to znaczy poniżej oczekiwań w twoim rejonie? Bo w zależności od rejonu to te oczekiwania są inne.
no, myślałem, że będzie chociażby siedem i pół plus, bo łan wyglądał na osiem plus, tak naprawdę, więc mówię, to siódemka chociaż pyknie, nie? No było sześć sto pięćdziesiąt dokładnie z hektara, więc w sumie nie ma tragedii, nie? Ale no koszta, które były poniesione i oczekiwania były większe. Jakby nakład ten był zrobiony jednak na osiem plus.
Skończyło się na sześciu. No, w dalszym ciągu jest to ekonomicznie jeszcze ok, bo ja zawsze jakby sobie robię jakieś tam inwestycje w gospodarstwie i tak dalej, to zakładam, że ten taki plon właśnie pszenicy to jest sześć ton. Więc wtedy wiesz, jest taki bez, mam taki parasol bezpieczeństwa. Znowu o tym parasolu gadam.
<laughs> Parasol się z pogodą kojarzy. To może od razu jak o tej pogodzie. Czy czerwiec też był taki upalny, suchy również u Was? Tutaj były, tak mi się wydaje, że ten, ten największe zabranie plonu, które było, to właśnie wynikało chyba z tego czerwca, jakie było w tym roku.
Zdecydowanie. Zdecydowanie czerwiec dał, dał nam tutaj wszystkim po tyłku, niezależnie od regionu, kraju. Mi się wydaje, wiesz, że tutaj nie tylko ten brak wody, ale te wysokie temperatury, to na przykład groch kwitł dwa tygodnie, nawet nie, wiesz, gdzie, gdzie, no to jest bardzo krótki okres czasu, wiesz, kwiatów było dużo, zapowiadało się fajnie, normalnie, momentalnie ta, ta temperatura go spaliła, no.
A właśnie, a ile grochu zebrałeś? Bo widziałem na kanale, że przedwczoraj zbierałeś w piątek? Jakoś tak.
Groch? Nie wiem, nie pamiętam. <laughs> Ile zebrałem? trzysta.
Czysto. No to...
Nie, czekaj, czy trzy dwieście. Już teraz nie wiem, ale to w zeszłym roku było dwie tony więcej.
Ale w każdym razie ponad trzy. Mhm.
I to z większej powierzchni, więc no jest duża różnica.
Byliśmy na Juliusie, który był bardzo gęsty, który miał bardzo dużą liczbę rozkrzewień. Finalnie, jak ten Julius sobie poradził, to już widziałem, że on wyległ w międzyczasie gdzie indziej na polu.
Tak, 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 tak. Wyległ w międzyczasie. Ciężko mi powiedzieć, wiesz, bo tu wjechaliśmy, zaczęliśmy powiedzmy od tamtej strony pola, miałem tam inną odmianę. Było, jest lepiej niż te pole, które kosiliśmy pszenicę po pszenicy. Tu teraz ojciec wjechał właśnie w Juliusa, mówi, że jest jeszcze lepiej, ale wiesz, do końca pola jeszcze kawał, nie? Ciężko to wiesz, tutaj może być, nie wiem, tam osiem powiedzmy, a dalej będzie sześć. Więc One wygląda fajnie, no, ale słomy jest opór.
Średnia generalna. No tak, bardzo dużo. Właśnie do tej słomy też wrócę, bo słoma to jest taki bardzo ważny czynnik, na który można zwrócić uwagę, nawet trzeba po żniwach. Ale powiedz mi, co komputer mówi? Może co komputer coś już pokazuje, jeżeli chodzi właśnie o tego Juliusa.
Wiesz co, ja nie mam, nie mam miernika plonu, miał być założony, ale nie został. Zrobimy sobie tak, że gdy dopełnimy tą przyczepę, wejdę sobie do kombajnu i nakosimy drugą przyczepę pełną. Będę widział, jaki jest plon, bo mamy G P S-a zamontowanego, zamontowanego w kombajnie i on, wiesz, tak działa, że jak yy, powiedzmy ojciec wjeżdża w łan, uruchamia G P S-a, to on już mierzy powierzchnię, więc powiedzmy tam kilka arów ewentualnie się pomyli, tak, jeżeli będzie jeździł w łanie i wtedy sobie chociażby z tej powierzchni zmierzymy, żebyśmy dzisiaj mogli cokolwiek powiedzieć, tak już trochę dokładniej chociażby, nie?
Poglądowo, pewnie, pewnie, że tak. E, słoma. Zapytałem o słomę, powiedziałem o słomie, bo to faktycznie, no, kurczę, to jest nie, może nie, że niepoliczalna, ale jednak trudna do oszacowania ilość składników pokarmowych, które możemy w glebie zostawić. Jaką ty masz strategię gospodarowania słomą?
Ja zawsze zostawiam na polu. I znaczy to akurat zbieramy, bo po prostu potrzebuję słomę i będę Potrzebował do ścielenia, tak, do, do, dla zwierząt, ale tu tak myślę, że tak dotąd był zastosowany obornik, tam za rowem troszeczkę dalej i w tym roku rozwiozę obornik, obornik z drugiej strony, także będzie powiedzmy przez dwa lata całe pole nawiezione.
No okej.
Na polach, na których zostawiamy słomę, no to staramy się pilnować, żeby noże sieczkarni były no, ostre po prostu, żeby tą słomę jak najbardziej rozdrobnić, jak najbardziej równomiernie rozłożyć. Dziś mamy wiatr i mocno ściąga nam, chociaż teraz nie, ale wcześniej jak robił poprzeczniak, to w łan zboża ta słoma, ta rozdrobiona sieczka leciała. Ja nie stosuję żadnego azotu na rozkład słomy, dajemy ewentualnie wapno. Pierwsza jakaś tam płytka uprawa, druga głębsza i nie ma problemu ze słomą ogólnie.
Okay. A jeszcze wracając mimo wszystko do żniw, bo mówiliśmy dużo o pszenicy, rzepak. Trochę mniej o niej, bo jesteś już po żniwach, to też możesz powiedzieć bardziej takie realne cyfry, jeżeli chodzi o to, ile, ile zebrałeś.
Niestety.
Ale to w tym roku, kurczę, dużo osób mówi niestety, bo te rzepaki wyglądały do tego czerwca super, jak gdyby okej, później, później kwitnienie było, było trochę krótsze niż w zeszłym roku, a jednak czerwiec, który spowodował, że to wypełnienie było gorsze. Ile ten rzepak tam koło domu dał, po którym chodziliśmy?
Wersja optymistyczna, że...
Realna.
A nie, <laughs> tak ci powiem, bo mam dwie liczby, nie wiem od której zacząć, która bardziej zapa- którą zapamiętamy.
Buduj, buduj napięcie, no tutaj wiesz.
No, buduj napięcie. Nie no, wiesz, ogólnie z całego pola, z osiemnastu hektarów z tamtej działki wyszło trzy przecinek cztery tony, a z tej konkretnej odmiany, która była notabene na takim jeszcze lepszym kawałku pola, bo takim równiejszym troszeczkę, a jednak ukształtowanie terenu ma duże znaczenie, prawda, przy opadach i tak dalej, no to tam dało w granicach trzy przecinek osiem tony. Ale wiesz, no mnie bardziej interesuje średnia z całego pola, no to, to, czy, to jest tona mniej niż w zeszłym roku.
Powiedz jeszcze, Mateusz, na sam koniec tego naszego rozważania po pszenicy, co będziesz siał w najbliższym sezonie?
A i to jest zagwozdka. Już tu pierwsze miałem sesję z ojcem, <laughs> bo mnie irytuje sianie pszenicy po pszenicy i najchętniej bym zasiał kukurydzę. I tylko że w tym roku by mi wyszło, jak dobrze liczę, ponad czterdzieści hektarów kukurydzy, no to już jest, no jest sporo, prawda? Jest to sporo. Waham się, wiesz, bo, bo na przykład w zeszłym roku pszenica po pszenicy na najgorszej działce dała trzy i pół tony, na lepszej osiem osiemset, nie? W tym roku jest to sześć ton z kawałkiem. I już wiesz, ten bilans ekonomiczny, są dwie opcje. Albo po prostu zakładamy, że siejemy zboże po zbożu i zakładamy sześć ton, robimy na sześć ton nawożenie, na sześć ton ochronę, tak? A jak da więcej, to się cieszymy. Albo rezygnujemy z siewu pszenicy w monokulturze i wchodzimy w kukurydzę, co też by mi pasowało. Ja docelowo chciałbym wejść w większą ilość kukurydzy, bo chciałbym gospodarstwo podzielić jakby na, chyba już nawet rozmawialiśmy o tym ostatnio, właśnie podzielić sobie na taką czteropolówkę i każdej uprawy mieć po dwadzieścia pięć procent, żeby właśnie nie dopuszczać do monokultury żadnej. Wiadomo, że kukurydza to też jest tam zbożowa roślina, tak, z tego samego gatunku, ale jednak jej jakby cykl jest inny, tak. Gleba może troszeczkę odpocząć, możemy jakieś międzyplony wysiać i
Jedynym zagrożeniem, które widzę, to chyba to, że gdzieś choroby grzybowe, nie? Jednak zostają w tym samym środowisku, czy to fuzariozy, tak? Mhm. To jest ten chyba taki czynnik, powiedzmy, że ujemny.
Zgadza się, tylko że u mnie częściowo po kukurydzy wchodziłby groch, a częściowo jęczmień jary, więc e, tu gdzie byłby groch, to jakby tego nie byłoby, tego niebezpieczeństwa i wtedy po grochu jakby kolejną rośliną, czy tam po tym jęczmieniu będzie rzepak, więc też już ten okres, gdzie te choroby mogłyby się rozwijać w przypadku grochu, rzepaku jest dużo mniejszy, tak, więc później znowu by weszła pszenica i te stanowiska byłyby w teorii dużo czystsze, prawda? No tutaj jęczmień po kukurydzy jary w tym roku mam pierwszy raz, więc zobaczymy.
Dobrnęliśmy, Mateusz, do końca dzisiejszej rozmowy. Czas żniw, czas pracy, nie chcę Ci zajmować więcej tego czasu. Dzięki wielkie. No i co? To nie jest jeszcze koniec wysokich plonów, żebyś tam był zadowolony z tego, co zbierzesz.
Dzięki. Mam nadzieję, że to nie ostatnie nasze spotkanie i będziemy się widzieli częściej, bo <laughs> to się wymyśli.
Też mam nadzieję. Musimy coś wymyśleć. <laughs> Dokładnie, dzięki. W odcinkach dziewiętnastym oraz dwudziestym pierwszym mogliście posłuchać i dowiedzieć się, jak prowadzili swoje plantacje rzepaku oraz pszenicy Mateusz oraz Wojtek. Teraz możecie zobaczyć, jak wyglądała ochrona po nagrywaniu tego pierwszego odcinka, zarówno w rzepaku, jak i w pszenicy u Mateusza. Wojtek, teraz kolej na Ciebie. Byliśmy u Mateusza. Mateusz powiedział nam, że u Was w rejonie nie jest w tym roku za wesoło. Na pocieszenie takie może nie do końca dobre. W ogóle te plony w tym roku są trochę niższe niż zakładane. Jak, jak Ty to widzisz u siebie w kontekście rzepaku, w kontekście zbóż?
O tyle, o ile z rzepaku jestem zadowolony, no tak jak mówisz, słysząc to, co się w okolicy dzieje, napływają do mnie pewne informacje, że to, to nie jest żaden, to nie jest nic do ukrycia, tak? Po prostu piszemy z różnymi ludźmi, piszą do mnie, no i chodzi o, jeżeli chodzi o rzepaki, no to wesoło nie jest, nie? Ja uważam, że średni plon na poziomie czterysta to nie jest źle, jeżeli chodzi o ten rok.
To jest bardzo dobrze nawet.
Cho- chociaż aspiracje były większe, ochrona poszła no, troszeczkę y, z myślą o wyższym plonie. Niestety nie udało się. Y, chociaż i tak, jak mówię, jestem zadowolony, jestem na wygranej pozycji. Y, gorzej, jeżeli chodzi o pszenicę.
Ale zostańmy przy rzepaku, bo mówisz, że średni ton czterysta, no przy tej cenie, jaka jest teraz, to i tak, i tak to jest fajny wynik. Pytanie, czy masz coś w kontrakcie, czy jednak uda Ci się wypchnąć to, co zebrałeś w tej takiej cenie, która obecnie jest.
Znaczy w tym roku obyło się bez kontraktów, jeżeli chodzi o, o przepraszam, o rzepak. Czy to dobrze, czy to źle? No czas pokaże, tak? Na razie, tak jak mówisz, yy, Ceny płodów i przede wszystkim rzepaku są na, naprawdę na zadowalającym poziomie. I jeżeli to uda się sprzedać w przyzwoitych pieniążkach, no tutaj mowa jest o dwa tysiące plus, tak? Przepraszam, dwa i pół tysiąca plus, o, bo to już jest różnica.
Brutto.
<laughs> Netto. Więc jeżeli, jeżeli tak to się uda sprzedać, wszystko co powyżej to będzie jeszcze super, ale tu będzie... Jestem zadowolony. Jeżeli o to chodzi, o rzepak, to jestem zadowolony. Tu, jeżeli stawiamy kreskę, to jesteśmy nad kreską i jest, jest ok, tak? No, tak jak mówisz, ceny wyższe, ten plon nie jest najgorszy, jeżeli chodzi o ten rok.
Nawet więcej, to jest jeden z wyższych, które słyszałem, jeżeli chodzi o ten sezon na razie, więc, więc jeżeli to jeszcze jest średnia z gospodarstwa całego, to jest naprawdę okej.
No i super.
Ale pszenica, inne zboża, bo tutaj trochę już taki masz głos zawieszony trochę, trochę niżej.
No tak, no wjeżdżając w pierwsze, w pierwsze łan pszenicy, co prawda nie było to duża działka, no to chciałem wyjść po prostu z kombajnu, tak? No, no co tu się dzieje, tak? No nie wiem, nie wiem o co chodzi, no zboże, znaczy ziarno poślad, nie sypie, co z tego, że parametry są wow, ale no niestety, niestety, do, zbiorni-, do zbiornika nie leci, co jest najważniejszym czynnikiem podczas koszenia, tak? No przyjeżdżając kombajnem oczekujemy tego, żeby do zbiornika jak najwięcej, w jak najszybszym, w jak najkrótszym przejeździe naleciało, <laughs> nie? No tak to, tak to bywa, no ale no niestety, no zaczęło się od, od gorszego pola i tutaj plon, no nie ma co ukrywać, yy, pięć sto, więc to ten najniższy, więc to rozczarowanie.
Ten najniższy.
No później pojawiła się, pojawiło się światełko w tunelu, wjechałem w kolejne pszenice, pszenice po grochu, po, po rzepaku, no to i tutaj już plon powyżej siedmiu ton, więc to jest już spory przeskok, tak? Dwie, dwie tony to już jest bardzo dużo.
Chociaż tak jak sobie mówiliśmy w maju podczas tego nagrania wcześniejszego, no u was są takie stanowiska, też jeszcze w takim płodozmianie, że jednak to oczekiwanie dychy, no to jest takie oczekiwanie realne. To jak myślisz, coś się wydarzyło w tym sezonie, że te plony są trochę niższe? Czy to jest kwestia pogody w czerwcu, czy jeszcze jakichś innych czynników?
Ciężko mi jest określić, bo już tutaj na filmach poruszałem te kwestie i naprawdę tak na dobrą sprawę, no nie jestem w stanie określić. Rozbieżności są duże w plonie, ale z czego to wynika, tak na dobrą sprawę nie wiem. No, zakładam jakieś yy, przypuszczenia, tak? Myślę, że yy, jeżeli chodzi o takie stojące kłosy na polu, tak, to jest yy, czynnik wody. W tym momencie, gdzie ziarno było nalewane, ewidentnie w tym momencie tej wody było troszeczkę za mało, nie? Bo ogólnie na dzień dzisiejszy mamy dwieście osiemdziesiąt litrów od połowy marca. To nie jest zły wynik, prawda? To nie jest zły wynik, a jednak gdzieś coś nie zagrało. Jeżeli chodzi o nawożenie i ochronę, no tutaj jakbym nie mógł sobie czego zarzucić, tak? No ochrona na najwyższym poziomie, jeżeli chodzi o nawożenie, założenia były tak jak mówiłeś, dziewięć plus, tak?
a tu jest dwie tony mniej.
A jak wygląda z jakością? Bo też wspomniałeś wcześniej, że jakość jest, ale właśnie, nie wiem, jeżeli chodzi o gęstość, o, o liczbę opadania, wszystko jest w parametrach?
Jak najbardziej. Tu parametry, tak jak mówię, no jeszcze nie, zesz-, nie zszedłem poniżej czternastu i pół procent białka. To jest bardzo dobry wynik, bo kiedyś były jeszcze takie rozbieżności, że sprzedawało się pszenicę dwanaście i pół i powyżej czternaście, tak? No w tym roku mam wszystko powyżej czternastu, a nawet jest rekordzistka, ten poślad, który skosiłem, tak? Te pięć sto, no szesnaście siedem, no to jest liczby opadania powyżej trzystu dziewięćdziesięciu, no i gluten na poziomie czterdziestu procent, tak? To jest, to są bardzo dobre. No gęstość w tym pośladzie wiadomo, no tu jest niziutka, ale jeżeli chodzi o inne pszenice, no to mamy siedemdziesiąt dziewięć, siedemdziesiąt osiem, a nawet jedna złapała osiemdziesiąt. To są bardzo dobre wyniki.
Twoje założenie co do później siewu, na przykład po zbożach pewnie pójdą rzepaki w części pól. Jak szybko chcesz zasiać rzepak?
Ja jestem ogólnie zwolennikiem wcześniejszych siewów, prawda? Yy, tu, tu już przez kilka lat to, to praktykuję, wychodzi, na szczęście bez, bez dodatkowych zabiegów jesienią, jeżeli chodzi o zboża oczywiście, rzepaki tutaj wiadomo, to jest inny temat, ale rzepaki myślę, że jak się uda, to nawet przed piętnastym albo jak piętnastego ktoś przyjedzie, bo wiadomo, w tym roku również strip till, yy, więc jestem umówiony wstępnie na piętnastego, jak się uda dzień, dwa wcześniej, to też nie będę z tego powodu płakał, a nawet będę się cieszył jak najszybciej zasiać, tak żeby one miały warunki i żeby jeszcze tej wody na nie popadało, o ile popada, oby.
Oby.
No więc, więc tak to, tak to jest z rzepakami. Pszenicę ruszamy, myślę, że koło dwunastego, po dwunastym gdzieś września.
A jeżeli chodzi o uprawę pasową, ty jesteś zwolennikiem jakiejś konkretnej firmy, jeżeli chodzi o, o siew pasowy?
Znaczy nie jestem jakby zwolennikiem konkretnej firmy, firmy, ale no tutaj pojawia się Czajkowski. Jest blisko, tak, więc korzystam z, z usługi Czajkowskiego. Z tyłu oczywiście za sobą ciągnie vaderstad Tempo. Tu uważam ten siewnik za numer jeden. To jest, to jest oczywiście moje zdanie. On robi najlepszą robotę w, w tej uprawie, więc, więc jak najbardziej to. Chociaż myślę też, żeby spróbować w tym roku szewery. Ale czy to wyjdzie, dojdzie do skutku, to zobaczymy.
Wojtek poniósł trochę większe nakłady, patrząc do okresu około połowy maja. Jak spojrzycie teraz na te późniejsze zabiegi, to również tutaj w przypadku pszenicy oraz rzepaku ten koszt jednostkowy jest troszeczkę wyższy u Wojtka niż był u Mateusza. Jaki jest wynik naszego challenge'u? Mamy remis. W przypadku rzepaku większy zysk z hektara zanotował Wojtek, natomiast w pszenicy zdecydowanym zwycięzcą jest Mateusz. Mimo tego, że panowie prowadzą gospodarstwa tak blisko siebie, to muszą mierzyć się z nieco innymi problemami. Prezentowane wyniki to średnia z planowania po ostatecznym przeliczeniu i zważeniu zbiorów.
Tegoroczne żniwa nie należą do najłatwiejszych, ale umówmy się, bywały takie lata, kiedy było o wiele trudniej zebrać i trzeba było kraść ten czas, żeby faktycznie również ukraść i żniwa. Chłopacy dzisiaj opowiedzieli nam, że faktycznie te plony nie są do końca dobre, ale okej, taki mieliśmy sezon. Dzięki, że byliście w tym odcinku. W następnym postaram się poruszyć temat.